Piotr Owczarski, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Na Sygnale. Mamy do czynienia z eskalacją pandemii, a to oznacza wiele problemów dla świata. W dzisiejszym odcinku przypomnimy Państwu o zasadach bezpieczeństwa, a więc o zachowaniu dystansu, o noszeniu maseczek i dezynfekcji rąk, a także powiemy o karach, które grożą za nieprzestrzeganie reżimu sanitarnego. W Czechach i na Słowacji mamy stan wyjątkowy, w Izraelu i w Australii lokalny lockdown. A jak jest u nas? Polacy coraz częściej lekceważą koronawirusa i nie przestrzegają surowych reżimów sanitarnych.
Środki ochrony indywidualnej są podstawowym elementem zapobiegawczym. I są to przede wszystkim maseczki. Jest to bardzo skuteczna, istotna ochrona, bariera taka oddechowa i nawet jeśli nie mamy profesjonalnej maseczki, a wykonanej własnym sumptem, to zawsze ten element bariery oddechowej jest, a w zestawieniu z dystansem my proponujemy około 1,5 metra. Jest to taki element, który nam istotnie minimalizuje ryzyko zakażenia. Kolejnym ważnym elementem barierowym, zapobiegawczym jest kwestia higieny rąk. Generalnie o tym mówimy, to zalecamy dezynfekcję rąk. Natomiast podstawowym, najprostszym, najtańszym środkiem jest mycie rąk wodą z mydłem, które jest szczególnie zalecane u małych dzieci i u osób, które mają wrażliwą skórę, po to, aby środkiem chemicznym tej skóry nie podrażnić. Kolejnym elementem, zwłaszcza w gronach większych, w skupiskach ludzi, jest to, aby często wietrzyć pomieszczenia. Wtedy świeże powietrze, jest wymiana świeżego powietrza i zmniejsza się kumulacja wirusa w pomieszczeniu. No i generalnie musimy pamiętać o tym, aby, ponieważ jest ten sezon infekcyjny, pamiętać, żeby się wysypiać, zdrowo odżywiać, dbać o kondycję, w sposób umiarkowany przynajmniej uprawiać sport, po to, aby zachować zdrowie i dobre samopoczucie do wiosny.
To takie proste. Dystans, dezynfekcja i maseczki. Niestety wielu ludzi o tym zapomina. Zapominasz, możesz zostać pouczony albo możesz otrzymać mandat. Wielotysięczny mandat. O tym powie teraz Państwu przedstawiciel Komendy Głównej Policji.
Jeżeli chodzi o nasze działania, chciałbym przypomnieć, że tutaj podmiotem dominującym są służby sanitarne. My jako policja wspieramy te służby w tych działaniach. Razem również prowadzimy kontrole w tych miejscach, gdzie takie zagrożenie jest, gdzie osoby się po prostu nie stosują do tych obostrzeń, a przede wszystkim do nakazu zakrywania ust i nosa. My przeprowadziliśmy prawie 300 tysięcy interwencji dotyczących właśnie tych obostrzeń zgodnie z rozporządzeniem. Codziennie pouczamy około 1500 osób W związku właśnie z tym niestosowaniem się do zakrywania ust i nosa, inspektor sanitarny może na taką osobę nałożyć karę w drodze decyzji administracyjnej, która może wynieść od 5 do nawet 30 tysięcy złotych. Policjanci mogą taką sprawę skierować do sądu, wówczas kara wyniesie 5 tysięcy złotych. I pamiętajmy o tym, abyśmy byli odpowiedzialni. Bądźmy odpowiedzialni za siebie, ale też za innych, bo zdrowie nasze wspólne jest zagrożone.
Każdego dnia wzrasta liczba osób zakażonych COVID-19 w Polsce, a to oznacza, że pogotowie ratunkowe w Warszawie ma bardzo dużo pracy. Zanim zadzwonisz po karetkę, co musisz zrobić? O tym powie Ci teraz ratownik medyczny z naszej stacji.
Mamy coraz więcej przypadków. Prosimy, jak dzwonisz po pogotowie, mów prawdę. To, czy wyjedziemy, zależy od ciebie. Jeżeli masz objawy, poinformuj dyspozytora medycznego o tym. On wtedy poinformuje nas i ja, moi koledzy i koleżanki oraz moja rodzina będziemy bezpieczni. Bezpieczni to znaczy, że będziemy mogli wyjechać do innego poszkodowanego w stanie nagłego zagrożenia zdrowia i życia. Bądź fair.
Mamy nadzieję, że dzisiaj przypomnieliśmy Państwu te trzy elementarne zasady, a więc powtórzę raz jeszcze: dystans, dezynfekcja i maseczki. To takie proste, a wiele może zmienić w naszym życiu. Dziękuję serdecznie za udział w dzisiejszym programie, za Waszą aktywność. Dziękujemy również za komentarze i lajki. Zawsze możecie je zamieścić pod naszym materiałem filmowym. Tymczasem do zobaczenia, widzimy się już za miesiąc, a więc w listopadzie. To był program Na Sygnale. Piotr Owczarski, dziękuję bardzo i do zobaczenia.